Witam Was wszystkich na kanale Karsie kropka p l. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać fajny produkt, którego, który powinien być już od dawna montowany fabrycznie w, w autach w systemach M M I trzy G. A co to jest, to Wam zaraz pokażę. Tak więc zapraszam do oglądania. Posiadamy w swojej ofercie produkt, który umożliwia nam wyświetlenie map Google'a, ale nie tylko, bo również Waze czy tam innych nawigacji bezpośrednio z naszego smartfona na ekranie M M I. Ten moduł to jest Apple CarPlay, nazywa się Apple CarPlay i Android Auto, czyli współpracuje również z iPhone'ami, tak samo jak i z Androidami. Jego instalacja jest banalnie prosta. Tutaj mamy główną jednostkę, główną centralkę jakby M M I. Tuż za nią jest schowany taki specjalny boksik, który jest podłączony po kanie. Instalacja jest banalnie prosta, tak jak wspomniałem, ponieważ wystarczy tylko przypiąć kabelki i tak naprawdę tyle. Główny interfejs tego boksa aktywujemy poprzez dłuższe wciśnięcie przycisku N A V. Usłyszymy takie pyknięcie tam z tyłu modułu i uruchamia się nam główny jakby interfejs z tego boksu. I teraz tak, telefon nasz możemy w przypadku iPhone'ów e, możemy podłączyć bezprzewodowo lub przewodowo, a odnośnie Androidów część z nich również działa bezprzewodowo, ale większość działa e, niestety, ale tylko i wyłącznie po kablu. E, oczywiście ten box ma z tyłu wyjście do U S B, ja sobie poprowadziłem tutaj kabelek, także podczas korzystania z tego, z tego boksu mogę przy okazji od razu jakby ładować telefon. Więc teraz postaram się wpiąć swój telefon. Podczas składania filmu zapomniałem Wam wspomnieć o jednym głównym, dosyć ważnym porcie, jakie posiada to urządzenie, a jest nim H D M I in, co oznacza, że możemy pod to podpiąć praktycznie każde urządzenie, em, które przesyła obraz poprzez H D M I. Jak na przykład, e, Xiaomi Mi T V Stick, który umożliwi nam odpalenie Androida, w tym na przykład Netflixa, YouTube'a, bądź jakiekolwiek inne aplikacje do odtwarzania filmów bądź muzyki za pośrednictwem tego portu. Nie będzie to łatwe z jedną ręką, ale zobaczmy, może się uda. E, odblokujmy najpierw go sobie. Telefon został wpięty. Wyskoczyła nam informacja, czy dawać AutoKit dostęp do CarPlay, gdy telefon jest zablokowany. Klikamy na pozwól. Tutaj w tle już widzicie, że od razu wyskoczyło. Od razu się jakby włączyła ta opcja. Mamy również, czy chcemy używać bezprzewodowo z AutoKit. I teraz sobie zaznaczamy, czy włączymy CarPlay bezprzewodowy, czy tylko chcemy go, z niego korzystać, gdy jest, e, połączony po U S B.
Ja zaznaczę, że tylko chcę po U S B, ponieważ z tego samochodu korzysta również moja narzeczona, która też ma, e, też ma iPhone'a i po prostu jak jeździmy razem, to żeby się nie mylił ten cały system. E, niestety nie jest to dotykowe. Widziałem gdzieś tam na AliExpress są różne e, nakładki takie na ekran, gdzie można zrobić tego dotykowe. Sam moduł również zezwala na to, jest tam taka wtyczka do wpięcia tego ekranu. E, całe sterowanie odbywa się oczywiście za pomocą panelu M M I. Przejdźmy sobie do głównych ustawień. Tutaj mamy główny, jakby taki główny ekran od CarPlaya. Mamy tutaj mapy Google'a, tutaj z Apple Music, co tam ostatnio słuchałem. Gdy damy w bok, pokażą nam się różne aplikacje, które są zainstalowane na telefonie i które są wspierane przez Apple CarPlay. Tak na razie są same standardowe aplikacje. Jak widzicie, jest Google Maps, jest Here We Go, czyli te lokalne mapy. Mamy MyTuner Radio, Spotify, e, Sygic również z mapami offline. Mamy Telegram, WhatsApp, Waze, przydatny, na którym często jeżdżę. E, znowu WhatsApp, Janosik i YouTube Music. Niestety, ale nie jest wspierane odtwarzanie filmów wideo z, z YouTube'a. To jest zrobione chyba dla bezpieczeństwa. Również sterować możemy tym tutaj przyciskiem, pokrętłem, przepraszam. Możemy sobie przewijać. Chcemy wejść na przykład w aplikację, dajmy na to Waze. Tak. Wciskamy i nam się tutaj uruchamia. Wprowadzać adres możemy albo głosowo, albo za pomocą e, jakby to klawiatury. Aczkolwiek możemy również bezpośrednio z poziomu telefonu sobie tutaj wbić jakiś adres. Dajmy na przykład to jedź. Tutaj nam nie mogło znaleźć lokalizacji, bo akurat jestem gdzieś tam w lesie i sobie nagrywam filmy. Jak widzicie, pokazuje nam ten. Pokazuje nam na ekranie menu. Teraz, żeby też z tego był dźwięk, e, w źródłach media należy przełączyć się na źródło A U X. Nie każde auto posiada A U X. Ja mam akurat u ciebie, o tam jest trochę pierdzielnik, mam złącze A M I, ale do niego nie jest nic fizycznie jakby podpięte. Wszystko zostało uruchomione przez zielone menu, czyli A U X został jakby wirtualnie odpalony przez zielone menu, a sam box po kanie łączy się z tym, stąd też daje normalnie dźwięk na, na, na głośniki w, w Audi.
Łyka. Tylko naćpany prochami może startować w wyścigach. zero siedem.
Tak jak widać. Jest to bardzo fajny moduł. Szkoda, że ten system jakby nie był automatycznie instalowany w tych autach. Jak dla mnie jest to bardzo przydatne. I jeżeli tylko zmieniam auto, to staram się od razu uruchomić ten box, ponieważ jest on dostępny również dla M M I trzy G plus, tak jak i dla M M I trzy G High, dla M M I dwa G High oraz niebawem będziemy mieli w sprzedaży również box dla M M I trzy G Basic. Jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania odnośnie instalacji, czy jak tam się sprawuje ten box, to zapraszam śmiało do kontaktu, ewentualnie zostawcie komentarz pod filmem. Ten box wykorzystuje mikrofony wbudowane w systemie Audi, więc nie trzeba nic tam dodatkowego ciągnąć. Po prostu instalujemy puszkę tuż za główną jednostką M M I. Tak więc ja Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Nie zapomnijcie proszę zostawić łapki w górę, bądź w dół, jakiegoś komentarza. I do zobaczenia następnym razem.